Cześć, siemanko, jestem Jay _P, to jest drugi odcinek z Pack Openingu z FIFA 20. Trochę tutaj zobaczycie Japońców i jedną paczkę zobaczycie bardzo, bardzo fajną, która... Niektórzy powiedzieli, że to jest słaby traf, dla mnie to jest dobry traf, bo na początku nawet go nie chciałem włożyć na ławkę rezerwowych, ale póki co później zmieniłem zdanie, jak zagrałem z kumplem, to wpuściłem go na ławkę rezerwowych, później wpuściłem go w meczu, fajnie mi krył, oczywiście trochę drewniaski był, to jest zawodnik, który pod sam koniec zobaczycie. I niestety myślałem, że ten zawodnik po prostu nie jest grywalny na ten etap gry. Mogę tylko wam podpowiedzieć, że to jest środkowy obrońca i nie jest za szybki, ale spoko. Ale wróćmy do właśnie paczek naszych, których ładnie już lecą. No te pierwsze trafy były takie nie za ciekawe, ale tutaj otwierał mój kolega Reaper mi te paczki, więc trzy trafy były jego, które naprawdę mi dzięki niemu podkręcili mi budżet, który no sami widzicie 24 tysiące, a te paczki, które on zaczął mi trafiać, tak z tych wszystkich paczek tak wyciągnąłem około tych prawie 100 tysięcy, więc dzięki niemu, no to widzicie pierwsze ekrany. Niestety ten zawodnik był tylko warty 5 tysięcy, no bo zauważmy na jego tempo 72 oceny tempa, więc tak nie za ciekawe. 62 podań, to tym bardziej i 76 dribblingu to jeszcze gorzej. Bo jak jeszcze by miał te 4x4, a 5x5 to było lepiej, a niestety ma tylko 3x3 z tego co pamiętam. Więc dlatego też taka mała cena. Ale dzięki właśnie koledze fajnie rozbudowałem swój skład, który no to był pierwszy, drugi dzień FIFA po premierze i naprawdę ładnie mi kumpel wzbogacił skład, bo skład już był ok, tylko niestety to była liga angielska i tak za dużo nie mogłem sobie pozwolić na aż taki drugi skład, ale później zmieniłem na ligę hiszpańską i dzięki temu w następnym odcinku, który się pewnie pojawi w środę bodajże, albo w czwartek, przed FUT Champions mi się tak wydaje, czwartek pojawi się odcinek, który będzie pokazywał, jaki mam skład. I powiem tak, ja jestem zadowolony, niektórzy by powiedział, że tak niektóre elementy by wymienił. No ja bym tylko na pewno wymienił jednego środkowego obrońcę i jednego pomocnika. Jednym pomocnikiem to jest Anderera, a drugim chyba Dal, no ten z PSG, Francur, nie Kimpembe, tylko ten drugi to jest środkowy obrońca. No. Przepraszam. No i powiem tak, że no fajnie mi się gra w tą FIFA. Na pewno tutaj trzeba bardzo ogarniać obronę, która mi się niestety czasami rozlewa, ale to jeszcze tam do nauczenia.
I też napiszcie w komentarzu, czy co wy trafiliście, czy robiliście jakieś pack opening, czy Road to Glory, czy bez tych obrońców, czy cokolwiek robicie, bo mnie bardzo to ciekawi. I przypominam, że w piątek będzie FUT Champions, będą live w piątek i będzie live w niedzielę, w sobotę nie dam rady. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, że w tym tygodniu nie było, znaczy w poprzednim tygodniu w czwartek, bo niestety nie miałem tyle punktów. Ale teraz widzicie piękny walkout i po tym walkoucie będę was się żegnał. No i zobaczcie, kogo tu trafiłem. Na początku myślałem, że to będzie tylko ekrany, ale tak, to Pique. Pique. Jeden by powiedział, że ech, dla mnie to był pierwszy walkout w tej FIFA, więc fajnie. Nie dałem tutaj głosu, bo była muzyka i się darłem za głośno, więc no. Ale Pique dla mnie fajny obrońca, solidny. Może trochę za wolny, ale solidny. Jak dajesz mu kotwicę czy cień, to ma to prawie tam 70 pace'a, więc jest dobrze. Dobra, to dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, suba na tym kanale, a ja was żegnam, do zobaczenia, siema, piątkę, jelo.